Dziś czas na kolejny odcinek. Tym razem chciałam powiedzieć o zagrożeniach. Właściwie każda praca niesie ze sobą jakieś zagrożenia, dlatego ta również, będąc osobą sprzątającą, musimy pamiętać o kilku rzeczach. Przede wszystkim taką pierwszą podstawową rzeczą to musimy pamiętać o tym, że my mamy cały czas kontakt z chemikaliami. Tak, używamy środków czystości i te środki czystości bardzo często są niebezpieczne dla zdrowia. I chciałabym Wam zwrócić taką szczególną uwagę na to, żebyście zawsze używały rękawiczek. Tak? Chrońcie swoje ręce, <clears throat> bo chemikalia są bardzo jednak ostre, takie drażniące i niebezpieczne, a szczególnie kiedy się je połączy, więc to, na co zwracam uwagę, starajcie się nie łączyć ze sobą środków czystości. Na moim fanpage'u umieszczę taką tabelkę, taki skrót informacji i opiszę to jeszcze, jakich konkretnie chemikaliów ze sobą nie łączyć. Natomiast teraz chciałabym omówić ogólnie wszystkie zagrożenia, które, które, które mogą się wiązać z pracą klinerki. Więc podstawowa rzecz, czyli chronić ręce i nie łączyć ze sobą środków chemicznych. Tak? Po drugie, czytać opisy na tych środkach chemicznych, jeżeli to są takie środki, których nie używacie na przykład na co dzień i nie jesteście pewne. Opowiem Wam, ja miałam taką sytuację w jednym z apartamentów. <clears throat> Właściciel poprosił mnie, żebym udrożniła, bo, bo, klient, bo to były apartamenty, ja już o nich mówiłam kiedyś, że to były takie apartamenty szybko rotujące, tam się klienci zmieniali jakby, jakby w hotelu, tak? Czyli zostawali na jeden dzień, zostawali na trzy dni, na, na, na tydzień, na miesiąc. Natomiast to była taka, to były apartamenty w formie właśnie hotelu i, i goście się na przykład skarżyli, że e, skarżyli się goście, że e, z, przytkany jest e, odpływ w wannie. No i ten właściciel poprosił mnie, że jak będę sprzątała po tych gościach, żebym użyła środku chemicznego do przytykania rur. Ja nie przeczytałam obsługi tego środka, spieszyłam się jeszcze, a ponieważ to był czas, kiedy właśnie miałam chore nadgarstki, nie bardzo mogłam trzymać, a ta butelka była duża i ciężka i ona mi po prostu wyleciała z ręki w momencie, kiedy ja nalewałam do tego otworu tej, tego płynu i ten płyn rozlał się jak gdyby dookoła. Ale ja na to też nie zwróciłam uwagi, tak? Bo zostawiłam to, bo tam na opakowaniu przeczytałam tylko ile czasu trzeba, ile czas, na ile czasu trzeba to zostawić, żeby zadziałało. Zostawiłam i zajęłam się sprzątaniem. Wyobraźcie sobie, że jak wróciłam po dwudziestu minutach czy po pół godzinie, ten środek we wszystkich tych miejscach, w których dookoła odpływu się roz, tak rozprysł, tam wszędzie zrobiły się takie wżery w plastikową wannę. No i były z tym związane Takie później jakieś tam problematyczne tematy, bo co prawda ja miałam ubezpieczenie O C, czyli jeżeli dokonałabym jakichś szkód, no to to ubezpieczenie pokrywało te wszystkie szkody, więc też gorąco na-, zachęcam do posiadania, do wykupienia takiego ubezpieczenia. Ono wcale nie jest drogie, a naprawdę czasami może uratować nam życie. Natomiast no, teraz mi chodzi o to, co, co ten środek zrobił na tej wannie. Ja nie zdawałam sobie sprawy, więc na przyszłość już teraz wiem, że jeżeli nawet odrobina gdzieś wyleje mi się dookoła, to ja natychmiast to sprzątam, bo środki są na tyle silne, że właśnie zachodzi reakcja chemiczna i potrafią, no wyżarły po prostu się zrobiły takie, ta, ta nawet, że nie wyżarły, a, a ta reakcja spowodowała takie wy-, wybrzuszenia właśnie w każdym z tych miejsc, gdzie, gdzie ten płyn kapł i, i, i pozostał na dłuższy czas. Także to jest ważne. To wyobraźcie sobie, jeżeli one tworzą taki, taką reakcję, takie szkody w plastikowych wannach, to co dzieje się, jeżeli dotknęłoby to naszej skóry i nie daj Boże jeszcze zostały na jakiś dłuższy czas. Także jeżeli tylko chemikalia, będziecie miały kontakt z chemikaliami skórą, to natychmiast przemyjcie to miejsce naprawdę dobrze, wysuszcie i, i obserwujcie, czy tam się nic nie dzieje. Także naprawdę z chemikaliami trzeba bardzo uważać i trzeba też uważać na to, że w momencie, kiedy jesteście w zamkniętej łazience, jeżeli ona ma okno, to jest super, zawsze je sobie otwórzcie, ale to zawsze, ponieważ opary z chemikaliów, my możemy nie zdawać sobie sprawy z tego, ale zawsze dostają się do naszego, do naszych płuc, do naszego układu oddechowego i one mogą bardzo podra-, podrażniać. I szczególnie uważajcie, jeżeli ta łazienka jest bez okna i ona jest mała i wy dużo napsikacie tego preparatu wszędzie, to ja jeżeli już spsikuję, to zazwyczaj zostawiam i wychodzę. Zajmuję się innym pokojem czy, czy in, inną, i, inną rzeczą, natomiast nie przebywam w tej łazience, czekam, aż te wszystkie opary opadną troszeczkę. One też, to też tak nie jest, ale chociaż trochę, żeby się ta łazienka przewietrzyła. I chcę Wam też powiedzieć, że takie spsikanie i pozostawienie to też tak naprawdę ułatwia nam bardzo pracę, ponieważ dajemy czas, żeby zaszła reakcja tego środka chemicznego z brudem. Więc psikanie i czyszczenie od razu, spe-, spe-, sp-, szczególnie jeżeli te powierzchnie są bardzo brudne, no mija się z celem, bo my wtedy będziemy musiały naprawdę mocno to tam szorować. Natomiast w momencie, kiedy spsikamy i wyjdziemy i na przykład zajmiemy się sprzątaniem innej części domu, w tym czasie praca troszeczkę wykona się sama, bo te wszystkie, e, m, brudne miejsca, zajdzie reakcja, ten brud się po prostu rozpuści. Wtedy wystarczy to przetrzeć, spłukać dobrze. Pamiętajcie jeszcze raz, nie, nie przebywajcie tam, gdzie są te opary, gdzie ich jest duże stężenie. Ja kiedyś miałam taką sytuację, że mi się spieszyło, spsikałam, mam, jak wyszłam, kręciło mi się tak bardzo w głowie, że nie wiedziałam, przytrułam się po prostu, dlatego od tamtego czasu bardzo uważam na wszelkiego rodzaju opary po, po chemikaliach. Innym rozwiązaniem dla nas byłoby używanie chemikaliów który, czy środków czystości, które są ekologiczne, które są zdrowe i bezpieczne dla nas. To też polecam się tym, na pewno jed-, jeden odcinek temu poświęcę na temat produktów ekologicznych. Także jeżeli chodzi o te środki czystości, to naprawdę to jest takie podstawowe według mnie zagrożenie w tej pracy. Szczególnie przez ilość czasu i ilość, jeżeli na przykład dziennie sprzątamy cztery godziny, pięć godzin, sześć godzin i cały czas jesteśmy narażone na wdychanie, na, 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 na właśnie kontakt skóry. Bardzo uczulam, żeby właśnie ręce nie były zniszczone, żeby, żeby nie popalić sobie układu oddechowego, no i nie otruć się, nie zaszkodzić sobie. Także tu polecam też, oprócz rękawiczek, polecam maski takie na twarz, bo one też zatrzymują część na pewno, chociaż one bardziej sprawdzają się w przypadku takich zapylonych powierzchni, które musimy na przykład pozamiatać, bo nie można ich odkurzyć i, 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 i ten pył unosi się, szczególnie jeżeli to są sprzątania po remontach, po nabudowach jakichś właśnie takich cięższych, cięższe klimaty, bardzo, bardzo na przykład brudne, zakurzone. Polecam, zawsze mam ze sobą też taką maseczkę. Jeżeli jest pył, jeżeli jest kurz taki bardzo mocny, to zawsze zakładam takie maski. Można założyć również okulary ochronne, bo to też się przydaje w momencie, kiedy mamy do czynienia właśnie z, z dużym zapyleniem, szkoda oczu. Także w takie, w takie to są drobiazgi, a warto się zaopatrzyć. Można to kupić na eBayu, na pewno w większości sklepów, także nie są to duże koszty, a zawsze coś takiego ze sobą warto mieć. I pamiętajcie też kilka zmian rękawiczek, bo podczas sprzątania bardzo często jest sytuacja, że te rękawiczki nam się przedrą, że one się gdzieś tam zahaczymy i, i, i wtedy na, należy po prostu założyć następne nowe, żeby chronić swoje ręce. Następną rzeczą też, o której trzeba pamiętać, to jest też to, że my używając tych chemikaliów, bardzo często, szczególnie tych z chlorem, niszczymy sobie ubranie. Pamiętajcie, że odbarwi Wam się każdy kolor, także albo wymyślcie sobie jakiś fartuszek ochronny, albo już po prostu posiad-, no, tak przeznaczcie ciuchy, które, w których sprzątacie, bo chemikalia bardzo niszczą.
Bardzo niszczą ubrania, szczególnie kolor potrafi się wywabić. Następną rzeczą, o której trzeba pamiętać, to to, żeby zawsze mieć buty. Nie mówię tutaj o safety shoesach, mówię tutaj o zwykłych. Ja mam takie, zawsze sobie na zmianę noszę trampki. To nie są trampki, to jest takie coś jak tenisówki wciągane bez sznurowadeł, bo jednak ja rozumiem, że my sprzątamy domy, ale jednak chodzenie na boso nie polecam. Możecie się spotkać z sytuacjami, że klient zażąda, żebyście zdjęły buty, ale jeżeli on zobaczy, że wy te buty zakładacie, macie buty na zmianę, czyli nie chodzicie po jego domu w butach, w których żeście przyszły, tylko zmieniacie buty na swoje, takie, które używacie wewnątrz, nie powinien mieć do was żadnych zastrzeżeń. Ja polecam zawsze te buty mieć, nie, nie chodzić na boso u klientów, tak, czy w skarpetkach. Następną rzeczą, o której warto pamiętać oprócz chemikaliów, takim głównym zagrożeniem jest to, że możecie się właśnie poślizgnąć albo przewrócić, bo po pierwsze, no, powierzchnie po umyciu są śliskie i Was to też dotyczy. Te buty, które sobie kupicie, sprawdźcie, czy na śliskich powierzchniach one nie ślizgają się jakoś nadzwyczajnie. Bo wyobraźcie sobie, ja miałam taki przypadek, kiedy prałam też wykładziny u, u, u jednej mojej klientki i jak skończyłam prać schody, dół w przedpokoju ona miała z paneli i tamtej wody się nazbierało podczas prania schodów. No i, i tam stał odkurzacz piorący, który jest dosyć duży, stał zwykły odkurzacz do odkurzania, stała moja torba też z, z produktami. I ja schodząc z góry po tej mokrej wykładzinie, tak, bo jeszcze coś znosiłam z góry, ja nie spodziewałam się, że wpadnę w poślizg na tych, na tych panelach. I słuchajcie, nagle ten kontakt, wiecie, też się spieszyłam, tak? Umówmy się, to jest kolejne zagrożenie, pośpiech, ale to o tym za chwilę. Ja schodząc, w momencie, kiedy stanęłam na tą mokrą podłogę, na te panele, nagle podcięło mi nogi i ja całym ciałem poleciałam do góry i spadłam, słuchajcie, w te odkurzacze. To jest cud boski, że mi się nic nie stało. W tym sensie, że na przykład nie złamałam sobie kręgosłupa albo że, no nie wiem, uderza, nie uderzyłam się głową o podłogę. Wiecie, dziewczyny, przestrzegam Was. Ja postaram się wrzucić tutaj zdjęcia, żeby Wam pokazać, jak wyglądała moja ręka.
I, i moje plecy po tym upadku, bo zrobiłam sobie zdjęcia, natomiast przestrzegam Was, dziewczyny, nie spieszcie się. Ja wiem, że czasami jest taka sytuacja, ale my naprawdę to jest, tak, to jest nasze zdrowie, nasze życie, to jest, tego nam nikt nie odda. My musimy same być świadome tego, że w momencie, kiedy się spieszymy, kiedy tak nakręcamy same siebie, ja wiem, bo klient czeka albo na przykład jesteśmy już spóźnione, czasami warto jest poświęcić nawet tych kilka minut dłużej, przeprosić następnego klienta, że przyjeżdżamy spóźnione, ale uważajcie na siebie. Ja miałam kilka pytań, czy tą rękę również złamałam w pracy. Nie, tą rękę złamałam, nadgarstek złamałam, bo się przewróciłam w parku, jak bawiłam się z moim dzieckiem, ale to wcale nie oznacza, że ja nie, na przykład w tej, w tamtej sytuacji, kiedy spadłam, no ja nie spadłam ze schodów, co też przestrzegam, bo to jest bardzo łatwo pośliznąć się na schodach. Nawet jeżeli one są zwykłe, położone, wyłożone wykładziną, to wcale one nie muszą być śliskie, tylko schodząc z tymi rzeczami, torbami, z tym wszystkim trzeba naprawdę, naprawdę uważać, bo to jest ułamek sekundy, a może się skończyć naprawdę dramatem, właśnie połamaną ręką, stłuczeniami i, i naprawdę tutaj poślizgnięcia, takie przewrócenia się, czy, czy jest to bardzo często. Ja rozmawiałam z dziewczynami, które też sprzątają i one też mi opowiadały, ile razy im się zdarzyło właśnie wpaść w poślizg na własnej pracy, no, podczas własnej pracy, gdzie były świadome tego, że ta podłoga jest mokra, a jednak pośpiech i taki, no tutaj jest do zrobienia mnóstwo rzeczy, no to nam się wydaje, że to szybko, szybko, szybko. Naprawdę przestrzegam, bo, bo może się to skończyć dramatem i, i na przykład tak, o, w takich sytuacjach też bardzo polecam ubezpieczenie się, bo dzięki temu właśnie, że ja ubezpieczyłam się, notabene kupując tę polisę, jak gdyby przyświecała mi myśl, że, bo ubezpieczając siebie od złamań, ubezpieczyłam automatycznie moje dziecko i tak naprawdę z myślą o nim kupowałam to ubezpieczenie, bo sobie pomyślałam, on ma już tyle lat, ma osiem, no to już tak gania, lata, jeździ na wszystkim, co tylko się da, więc generalnie nic tylko patrzeć, aż sobie coś połamie. I, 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 i dzięki temu, że pomyślałam wtedy o moim dziecku, ja teraz się nie muszę martwić, że nie zarabiam, ale to jest takie kolejne zagrożenie, że w momencie, kiedy wy sobie coś zrobicie, to wy przestajecie pracować, a co za tym idzie, przestajecie zarabiać. Tak? To o tym musicie pamiętać, bo tego tutaj nikt za was tego nie... No chyba że macie pra, pra, Personel, dziewczyny, które będą pracować za Was, nie ma problemu. Ja na przykład też przestrzegam, bo ja sobie właśnie przeciążyłam nadgarstki, co skończyło się też tymi operacjami moimi. I tutaj też polecam albo się ubezpieczyć właśnie wcześniej, zanim cokolwiek się zacznie dziać, bo później w takich sytuacjach nie zawsze się okazuje, że na przykład dostaniecie chorobowe, bo jesteście samozatrudnione, więc z tym chorobowym, z tego co ja się orientuję, trzeba mieć dwa okresy składkowe tego ekstra ubezpieczenia płacone, żeby należało nam się chorobowe, więc to, to nie jest takie proste dostać pieniądze, jeżeli jest się na własnej działalności gospodarczej, w sytuacji, kiedy no, nie, nie jesteśmy w stanie pracować. Na, dlatego pomyślcie też o tym, to nie są drogie jakieś inwestycje na ubezpieczenia, natomiast na pewno można sobie jeszcze ubezpieczyć e, to, że na przykład stracicie w pewnym momencie możliwość e, zarabiania pieniędzy, tak? Czyli ubezpieczyć swoje przychody. Ja na dole w opisie dam, polecam Wam moją koleżankę, która się tym zajmuje. Ona ma olbrzymie doświadczenie i naprawdę dobierze Wam według mnie super. Ja ją gorąco polecam. Wiem, że ufam jej sama, więc jeżeli ktoś by potrzebował rady czy, czy ubezpieczenia, skorzystajcie, bo to jest bardzo ważne. Czyli o tym, żeby się ubezpieczyć od odpowiedzialności cywilnej też już mówiłam. Wiecie, jeszcze wracając do tego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej, to Wam powiem, że tam jest ten akces, czyli ten udział własny, który ustalacie na początku, czyli tam jest kwota, do której Wy ponosicie koszty, a powyżej której już jesteście ubezpieczone i jak gdyby te koszty ponosi firma ubezpieczeniowa. Bo ja miałam też taką sytuację, że jedna z, z dziewczyn, która dla mnie pracowała, po prostu spadło jej lustro. Ono stało oparte na komodzie u klientki i ono nie było niczym zabezpieczone, ono po prostu było oparte o ścianę i, i ona sprzątając, po prostu to lustro się zsunęło i, i przewróci, czy przewróciło się, bo mnie przy tym nie było, ale ona mi opowiadała, że ono się przewróciło i spadając, ona je łapała biedna i na szczęście ono się nie potłukło, ale spadając taki rant wyszczerbiło w tej komodzie. No i I ja właśnie skontaktowałam się z klientką, z właścicielką domu i żeśmy ustaliły, że to sprzątanie dam jej gratis, żeby właśnie, ponieważ no myślę, że ta komoda byłaby dużo droższa, ona się na to zgodziła, więc jak gdyby sprawy można zawsze tak różnie załatwić, wcale nie trzeba z tego korzystać, natomiast ponieważ ja miałam akcesu chyba dwieście pięćdziesiąt funtów, więc ja do tej kwoty musiałabym ponieść sama koszty naprawy czy wymiany, więc mi bardziej opłacało się po prostu dać jej sprzątanie gratis i ona oczywiście na to się zgodziła, więc super, wszystkie strony były zadowolone.
Także no, różne sytuacje mogą Was spotkać. To nie są częste sytuacje. Ja jeszcze nigdy w moim życiu tak naprawdę nie skorzystałam z tego, z tego ubezpieczenia od odpowiedzialności cywilnej, bo nigdy nic tak na, na dobrą sprawę nie zniszczyłam poza kilkoma rzeczami, które zdarzyło mi się potłuc, e, czyli jakąś tam szklankę, czy, czy jakiś świecznik. E, to tak, dwa razy mi się zdarzyło coś potłuc. Z tą wanną to myśmy się dogadali inaczej, bo ten klient w końcu stwierdził, że ją tak zostawi i że nie będzie nic z tym robił. Więc y, mi się na razie udało, natomiast wiecie, tutaj nigdy nie przewidzisz, co się może wydarzyć, co cię może spotkać, dlatego przezorny zawsze ubezpieczony polecam. Naprawdę to nie są duże kwoty, bo ja za to ubezpieczenie public, public liability zapłaciłam chyba dziewięć funtów miesięcznie, chociaż może nawet nie. Nie było to duże pieniądze, naprawdę, a warto mieć, to daje takie poczucie bezpieczeństwa, bo wtedy ja byłam ubezpieczona do dwóch milionów funtów. Gdybym narobiła szkód nawet do dwóch milionów funtów, to firma ubezpieczeniowa pokrywa w tym momencie. Także to są, warto się zabezpieczyć przed takimi zagrożeniami, które jak gdyby, no wiecie, nie zawsze są zależne od Was. Czasami właśnie pośpiech albo jakieś takie niedopatrzenie, albo no różne są sytuacje, tak? I, i żeby później nie, nie płakać, to lepiej też pomyśleć zawczasu i się na to przygotować. Także o pośpiechu mówiłam, chemikaliach mówiłam. Aha, chciałam Wam jeszcze powiedzieć właśnie o tej sytuacji z moimi nadgarstkami, że ta cieśń nadgarstka w, moi, w moim przypadku, ja się jej nabawiam dlatego, że dźwigałam. To jest takie kolejne zagrożenie, że jeżeli bardzo dźwigacie duże ciężary, to musicie bardzo na to uważać, bo u mnie skończyło się to właśnie operacją obu nadgarstków. Moje nadgarstki nie wytrzymały i nie sprzątania. Tak? Czyli ja po, po takim klasycznym sprzątaniu, jak gdyby nie, nie, to, to się tutaj nic z moimi dłońmi nie działo, więc też nie chcę, żebyście się jakoś bardzo martwiły. Natomiast ja miałam właśnie te apartamenty i to były apartamenty, w których ja zmieniałam pościel i ręczniki w kilku mm, sypialniach, więc z każdego takiego apartamentu wychodząc, ja miałam jeden, dwa, wore, dwa worki pełne prania. I ja musiałam to jak gdyby, do, a czasami te ręczniki na przykład były bardzo mokre i ja musiałam te ciężkie worki z tym praniem dodźwigać sobie do samochodu. I ja tam pracowałam chyba dwa lata w tych apartamentowcach, tam, bo tam miałam pięć apartamentów do sprzątania i powiem Wam, że właśnie dźwiganie i jeszcze, że mieszkałam na, na, na drugim piętrze, musiałam później, bo ja to pranie robiłam u siebie w domu, Więc ja musiałam dźwigać te, wtargać te worki na drugie piętro i później je stargać z powrotem na dół do samochodu, bo jadąc na nowe sprzątanie zabierałam ze sobą worek z czystym praniem. To, to mi wykończyło po prostu nadgarstki, także też ostrzegam, bo to różnie może być. Ja wiecie, ja, mów, ja dzielę się swoimi doświadczeniami. Na pewno wiele dziewczyn, które, przepraszam, sprząta, ma swoje doświadczenia i bardzo będę wdzięczna, jeżeli się ze mną podzielicie, jeżeli też napiszecie w, w komentarzach, co, co Was spotkało, jakie Wy macie doświadczenia związane z zagrożeniami wynikającymi z pracy jako cleaner. Będę przeszczęśliwa i na pewno pomoże to innym osobom. Także zachęcam do dzielenia się doświadczeniem. Także no, na pewno ochrońcie siebie w tym sensie, że rękawiczki, okulary, maski wtedy, kiedy jest taki no, taka potrzeba, tak? Nie, nie mówię, żeby sprzątać w masce, bo nie dacie rady, to jest gorąco, to jest nie, niewygodnie. Natomiast na pewno buty, na pewno strój ochronny, taki tam, wiecie, no nie ochronny w sensie uniform jakiś, tylko wygodne ciuchy do sprzątania, ale też na wierzch pamiętajcie, że będziecie, ta, ta, te ciuchy będą się niszczyć, będziecie tracić te, te, te ubrania, także myślę, że to, ach jeszcze, ale to o tym ja mówiłam w innym filmiku, a propos tego zagrożenia dotyczącego nowych klientów, że jedziecie do nowego klienta i nie wiecie tak naprawdę, co, co zastaniecie, nie wiecie, kim on jest, nie wiecie, co, co tam się będzie działo. Więc dla takiego poczucia bezpieczeństwa zachęcam, żeby zostawiać komuś e, informacje zawsze e, w taki wasz kalendarz, taki wgląd do kalendarza, gdzie wy jedziecie, czyli czy mąż, żeby wiedział, jakiego macie klienta i pod jakim adresem, w jakich godzinach. Jak będziecie prowadziły sobie kalendarz swoich klientów, zawsze zapisujcie sobie, o której godzinie, jaki adres, na przykład numer telefonu do tej osoby, więc osoba, która, czy wasz partner, czy wasz mąż, czy wasza koleżanka, jeżeli jesteście same, no ktoś, żeby zawsze wiedział, gdzie wy jesteście, tak? Możecie się na przykład w dzisiejszych czasach, wszyscy mają właściwie smartfony, możecie sobie udostępniać, czy udostępnić koleżance taki kalendarz, w którym na przykład prowadzicie zapiski z adresami, klientami i w przypadku, gdyby, nie daj Boże, nagle się okazało, że się nie pojawicie w domu, to żeby osoba wam bliska zawsze wiedziała, gdzie was szukać, gdzie żeście były. Wiadomo, sytuacje bywają różne. Mi się to nigdy nie zdarzyło, ja nigdy nie miałam tego typu problemów. Natomiast dla takiego waszego poczucia bezpieczeństwa, a szczególnie na początku, kiedy wy jeszcze nie czujecie się pewnie, kiedy zaczynacie i kiedy ten, ten kontakt z nowym klientem jest dla was stresujący, bo to na początku będzie całkowicie normalne. Po prostu polecam dzielenie się kalendarzem z osobą, którą, której ufacie, która w razie czego byłaby w stanie za, zainterweniować, ale jestem przekonana, że nic takiego się nie stanie. To ma tak naprawdę w Was po, takie poczucie bezpieczeństwa wywołać, tak, że Wy wiecie, że w razie czego zawsze ktoś wie o tym, gdzie jesteście i, i może to skontrolować. <clears throat> Także myślę, że to tyle na dzisiaj. Zachęcam do subskrybowania, zachęcam do zostawiania opinii. Jeżeli Wam się to podoba, to dajcie mi znać. To będzie dla mnie cenne i motywujące do nagrywania dalszej ilości filmów. Także pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia następnym razem.